Halo, halo, witam was, moi drodzy, już w siódmym odcinku z serii Days Gone. Ruszamy w dalszą trasę. Przypomnijmy sobie może na początek nasz cel. Znajdź włóczęgę. Z wątku fabuły Ostra jazda i teraz tutaj się wybierzemy, ale pierwsze co zrobimy, to spróbujemy dotankować nasz motocykl. Mamy tylko czterdzieści dziewięć procent paliwka, więc to będzie naszym pierwszym zadaniem, które musimy zrobić. Może weźmy go od razu ze sobą. Nie możesz doładowywać swojego motocykla bez nitro. Kup odpowiednie ulepszenie u dowolnego obozowego mechanika. Po montażu naciśnij krzyżyk podczas jazdy, żeby doładować motocykl. Jeszcze nitro nie mamy, ale spokojnie. Okej, ja gdzieś tutaj widziałem benzynę. E, nie, tutaj beczka. Gdzieś na pewno tutaj widziałem kanister z benzyną. Także myślę, że za chwilkę uda nam się go odnaleźć. Gdzieś tam chyba jeszcze na tyle był, z tego co pamiętam, któregoś budynku. O, albo tutaj.
Benzyna.
Dokładnie, benzyna. No i zaraz wydamy jeszcze jeden punkt umiejętności, bo wbiliśmy kolejny level, więc przechodzimy od razu do umiejętności. Ok. I myślę, że weźmiemy sobie coś na walkę dystansową w tym momencie. Mamy już wykupiony skupiony strzał. Zapewnia większą precyzję poruszania się i celowania z broni dystansowej. I morderczy krąg umożliwia przeprowadzanie ataku dystansowego bezpośrednio po ataku w zwarciu, by zadać wrogowi potężne obrażenia. Ok, wykupmy sobie. Walka i ucieczka. Przytrzymaj L dwa i stuknij R dwa podczas poruszania się przy pomocy lewego drążka. Stabilizacja celowania to łatwiejsze wymierzanie, a także zmniejszenie rozrzutu podczas celowania przy użyciu L dwa. Okej, świetnie. Możemy już tutaj z drugiego poziomu wykupować umiejętności, ale to nie w tym odcinku, podejrzewam. Ok.
No, nie.
No, dopadł nas, dopadł nas. Przeżyjemy czy nie przeżyjemy?
Dawaj, dawaj, dawaj.
No to jazda.
No oni chyba nie przeżyjemy. Magazynek się skończył. Nie lubię tych wilków.
Mam cię.
Okej. Mięso jest tutaj cennym surowcem. Ale mimo wszystko, no nie spodziewałem się tego ataku.
No, to jest trochę węgla. Dobra, jazda z tym.
No i najgorsze, że straciliśmy dużo amunicji. No jeszcze nam przewrócili motocykl. Pewnie trochę na tym ucierpiał. Chciałbym tą lokację tutaj przeszukać ze względu już teraz na amunicję, bo nie mamy jej za wiele.
To mi się przyda.
Złom mamy. Tak, a tutaj nic więcej już nie znajdziemy. Szmata i środek sterylizujący. Możemy wytworzyć i przy okazji się uleczyć od razu. Chociaż trochę. No tak, ten wóz policyjny już rozbrojony. Nic nie znajdziemy. Nafta zabieramy. Ok, tu butelka. Już mamy full. Nic więcej. No dobrze, więc opuszczamy tą lokację. Motor zatankowany. I udamy się dalej. No, tutaj nas ta traszka zaskoczyła. No muszę przyznać, że jestem niezbyt skoncentrowany od początku. Miałem małą przerwę od gry. I jak widać, to wystarczy, żeby tą koncentrację stracić. Dobrze, ruszajmy dalej.
Spójrzmy jeszcze na mapę. No tak, bliziutko. Więc od razu ruszajmy. czterysta trzydzieści metrów, więc długo to nie zajmie. Nie będę tutaj po drodze tych wszystkich aut przeszukiwał, no chyba że spotkamy wóz policyjny. To z przyczyn naturalnych, po prostu, że potrzebujemy amunicji. Będziemy je przeszukiwać, ale w innych przypadkach nie będziemy tutaj wszystkiego po drodze przeszukiwać.
Hej, Cope, ten typ, którego zrobię, kogo zajebał?
A co cię to? To tylko kolejne zlecenie, nie?
Nie obchodzi mnie to, ale chcę znać nazwiska. Kogo, Cope?
Jeden to gość o nazwisku Randall. Był w obozie już prawie rok. Pozostałej dwójki nie znałem. Opytać?
Nie, odpuść sobie.
To odezwij się, jak znajdziesz sukinsyna. Bez odbioru.
Właśnie tak. No, chyba wystarczy. Tak. Co my tu mamy? A, teraz jesteś mój. Tam jest!
Niektóre cele będą się stawiać, inne próbują ucieczki. By wykonać zadanie, dopadnij swój cel i pochwyć go żywcem. Najlepszym wyjściem będzie staranowanie lub ostrzelanie motocykla przeciwnika, ale w taki sposób, by przeżył.
Srebrny kask. Czerwony bak. To on. O kurwa, co jest? No więc pomyślałeś, że wjedziesz do obozu Copeland'a. Trochę strzelasz, zgadza się?
Ruszamy.
Zabijesz kilku ludzi, coś zwędzisz i pojedziesz sobie. Jakbyś wpadł na zakupy do marketu.
No, spróbujmy go tu staranować. Podczas jazdy motocyklem stuknij L jeden, żeby namierzyć cel, a następnie R jeden, żeby oddać strzał z broni bocznej.
Jedź się, włóczęgo! Pracujesz dla Copeland'a, tak?
Okej, namierzamy, namierzamy.
A, mój motor!
Dobra, uciekł. Musimy go dogonić. No podejrzewam, że tutaj będzie ta misja. Nie skończy się szybciej, niż by mogła się skończyć. Okej, pakujemy w niego.
Dawaj! Kończy mi się amunicja.
A, mój motor! Pusty.
Taranując cel motocyklem, zadasz mu obrażenia, ale uszkodzisz też swoją maszynę. Jest to często skuteczny sposób na zranienie celu lub zrzucenie go z maszyny.
Przede mną nie uciekniesz!
Okej.
Przysłał ci Copeland? Niech się chuj pierdoli! Coś ty zrobił, skurczybyku jeden. Ej, nie, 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 nie! No więc wiesz, Cope'owi to się średnio podoba. Mnie w sumie też, jeśli mam być szczery. Robisz włóczęgom krecią robotę. A gdybyś zastrzelił Maniego, hm? Kto wtedy naprawiłby mi motor? Durny zjeb. Wal się! Jesteś przydupasem Copeland'a! Jego dziwką! Właśnie tak! Jego dziwką!
Okej, misja wykonana. Przewijamy, przewijamy. Specjalne malowanie dostaliśmy.
Cope, załatwione. Mam go. Zapisz sobie współrzędne i przyślij tu swoich ludzi.
Powiedz mu.
Czy my możemy coś z tego motocykla odzyskać?
A żyje?
Hej, Włóczęgo! Włóczęgo, powiedz.
Tak, żyje. Ale nie gwarantuję, że długo tak zostanie. Deacon, bez odbioru.
No nie, chyba tego motocykla nie możemy zabrać.
Powiedz mu, że może się pierdolić.
Jakoś tam. Boozer, jesteś tam? Chciałem sprawdzić, co tam u ciebie.
Tak, Dick, jestem.
Trzymaj się tam, kolego. Jak połatamy ci łapę, jedziemy na północ, tak jak mówiłeś.
Okej, a my ruszamy dalej. W tym momencie nie wiem, czy nie pojedziemy zatankować naszego motocykla najpierw, bo to paliwo ucieka bardzo szybko, a później są spore problemy, jeśli tego paliwa zabraknie. No i w pogoni za Leonem będziemy kontynuowali wątek fabularny. Ni stąd, ni zowąd. Ale najpierw wróćmy jeszcze do tego miejsca z paliwem.
Na razie to musisz wydobrzeć, a ja muszę jeszcze podłubać przy motorze, no i trzeba będzie zgromadzić sprzęt.
Jelenie.
Ale jak tylko się wykurujesz, spadamy stąd, bez odbioru.
Okej. Chociaż w gruncie rzeczy możemy zatankować ten motocykl w ten sposób.
A, no to jazda. Zrobione.
No i ruszamy dalej. Ni stąd, ni zowąd. Już troszeczkę bardziej opanowałem sterowanie tego motocykla. jeden plus. Chociaż bez tego nitro czasami naprawdę ciężko zwiać. Ale jak pojedziemy do obozu Copelanda, może uda się już coś kupić i uzupełnić jakieś tutaj te najpotrzebniejsze rzeczy. Może uda się kupić jakąś broń. No zobaczymy. Czy my tutaj coś...
Masowy Ciągle zapominam, że to tak blisko góry Oliwii. Nie wiem dlaczego.
Paliwko. Myślę, że może warto też uzupełnić. Nie, nie, mamy siekierkę, tego nie bierzemy. Zatankujemy tylko motocykl.
A, no to jazda. Chyba wystarczy.
Trochę na zapas. I ruszamy dalej. No jeszcze nie mieliśmy okazji przemierzać tak dużej części mapy. Jak widać, mapa jest pokaźna i motocyklem będziemy musieli się sporo przemieszczać. Odbijamy. Oj, tutaj słyszę jakieś dźwięki, znak zapytania. Ale zniknął. Nie wiem, czy wina tego, że nie zdążyliśmy dotrzeć. Jest tutaj jakiś obszar. Sprawdźmy to. Sprawdźmy.
Dobra, gdzie? Mam cię. A w tej okolicy nie ma nic poza mordercami, włóczęgami i bandytami.
Może zmieńmy broń, ale niestety nie mamy amunicji w tej. Head.
Jacyś ludzie! Trafił mnie!
Okej, ale
Dobra, rozejrzyjmy się.
nie to było naszym celem.
Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje.
Oj, oj, oj. Za krótko przytrzymałem kwadrat.
Ha, wciąż sobie radzę. Okej.
Widzę tutaj jakieś rośliny.
Muszę się przyjrzeć dokładniej. O Jezu, coś tu się stało. Ciekawe, czy ci biedacy mieli przy sobie coś wartego uwagi.
Okej, podążamy za śladami. Przekonamy się, co to za zagadka. Jeden po cichu. O, jeszcze się odgryzł.
A, amunicja.
No okej, no to chyba wszystko. Nic więcej już tutaj nie znajdziemy. No ale akurat świetny to był ruch, bo potrzebowaliśmy amunicji. Okej, broń boczna. Przeładujmy i może uda nam się na skupieniu go tutaj strzelić. No nie. I siekierka w ruch. Obrzyn niepotrzebny. Możemy naprawić broń białą. Zróbmy to od razu. No i podjedźmy tamtego ostatniego, który został na pomoście. Nie wiem, czy on nas widzi, czy nie. Chyba jeszcze nie. No i nie padł.
Wycofuję się! Tak, biegaj tak dalej.
Okej.
Przyda się.
No apteczka na pewno. Tego pana przeszukajmy.
To ci się już nie przyda.
Amunicja na pewno mu się nie przyda.
Szmata również. Gwoździe. No, warto zawsze pozbierać wszystko. Mimo tego, że tak jak już mówiłem wcześniej, no naprawdę dużo jest tutaj tych surowców i nie trzeba się specjalnie martwić o to, że czegoś zabraknie. No to zawsze, jeżeli już gdzieś jesteśmy, no to mimo wszystko zwracajmy uwagę.
Hmm. Zobaczmy, co da się zrobić. Dobra.
Ok, maszyna sprawna, wsiadamy i jedziemy dalej. Ok, już daleko nie zostało, trzysta metrów. No kolejny znak zapytania przed nami.
Kolejna strefa lęgowa.
Myślę, że tych stref lęgowych będzie naprawdę wiele. No nie będziemy ich czyścili wszystkich po kolei. Tutaj mamy ten znak zapytania, możemy spojrzeć. Ok, spróbujmy tam jeszcze do tego znaku zapytania podejść. Zobaczymy, co się tam dzieje.
To tutaj.
Dokładnie, tu jest ten znak zapytania. I co tutaj się mogło wydarzyć? O, tłumik, świetnie. Zabieramy.
Dobra, co my tu mamy? Tam jesteś.
Ok, widzę coś tam wyżej. Tutaj paliwo. No myślę, że się przyda. No i po tych śladach.
Dobra, rozejrzyjmy się.
Ok. Już widzimy.
Którędy? Znów mam trop.
Znowu mamy trop.
Cholera, wnyk, no nie, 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 no bez jaj.
No niestety.
Uuu, dobra, żyję, wciąż żyję. Dobra, dobra, dobra. Uuu, muszę odzyskać sprzęt, ale żeby mnie nie zobaczyli.
I tak jak myślałem, nie mamy nic, tylko nóż.
No, łatwa sprawa.
Co? Mieli nas nie zauważyć. A tu od samego początku
Daj go od boku! Jeden z naszych dostał! Trafili kogoś! Oddawaj! Ognia! Ognia! Nie ruszę się, co? Nie ruszę się! Brać go!
siekierką załatwmy to od razu. Szybkie leczenie. Nie wiem, gdzie oni są, nie widzę ich. Ten jest na górze. No, nadział się na swoje sidła. Tam jest nasz motor. Okej, uwolniliśmy się, no. I coś takiego trzeba, słuchajcie, przeżyć, żeby wiedzieć, na co uważać.
Zobaczmy.
Nie, ja wolę toporek. Okej, pozbierajmy tutaj wszystko, co tylko zostało. Broń, broń, siekierkę mamy, mołotowy mamy. Jeszcze tego pana przeszukajmy. Ekwipunek pełen, aczkolwiek możemy jeden użyć i ten bandaż wziąć. Świetnie. Okej, no już nic więcej chyba tutaj nie znajdziemy. Wsiadamy i pędzimy dalej. No jest noc. Nie ukrywam, że warto byłoby przespać tą porę dnia. Bo nocą niestety, ale różne rzeczy się dzieją i naprawdę wiele osób można spotkać, takich, których wolelibyśmy nie spotkać. Apteczka, idealnie. Wsiadamy i jedziemy dalej. No już widzimy towarzystwo. Niestety nie mamy się gdzie zdrzemnąć. Zapiszmy grę. I moi drodzy, myślę, że na ten odcinek to będzie na tyle. My spotykamy się w kolejnym i kontynuujemy przygodę. Cześć!